Strony witam Was, pan Neonowy, a dzisiaj sobie omówimy pewną jedną broń, a zaraz zobaczycie jaką. Na początku weźmiemy na przykład deathmatcha, ale na botach, na przykład na Mirażu standardowa mapa. O, tutaj mamy, sobie od razu bierzemy taką obroń M P siedem. Ona jest bardzo fajna, w miarę celna jak na pistolety maszynowe, więc można sobie nią w miarę fajnie pograć. Są na nią dostępne bardzo fajne i bardzo ładne skinki. Szybko strzelna i też robi duży damage. Na przykład tutaj o na botach to można na spokojnie sobie dać radę. Tutaj nie ma nic trudnego. No i z czasem się traci jednak trochę H P, więc można zginąć, ale ogólnie bronie tutaj celność jest, szybkostrzelność też dobra. Damage w miarę znośny. W miarę fajne jest też to, że z nią się w miarę szybko chodzi. Jak na P M a to ta broń jest właśnie bardzo celna, to jest jej chyba największą zaletą jak na razie. Chociaż na botach to wiadomo, że można sobie zawsze z takim pistolecikiem od samego początku, ale no. Broń super. Na przykład taka w miarę do grania Ekona jest najlepsza. Nie warto wchodzić tak na blisko, no właśnie na blisko, ale nie takie, można powiedzieć, że taka druga runda to już można bardzo się opłaca kupywać wtedy. Dobra, tutaj już mamy tą rundę tutaj tak omówione, grę to tutaj o, mamy Broń tutaj dla obu stron. To jest bardzo fajne. O, jak widzicie, jesteśmy na mapie Inferno. Ta broń jest bardzo fajna, bo kosztuje jedyne tysiąc pięćset. Więc bardzo fajnie można grać. Według mnie ją się bardziej opłaca od bar-, bardziej znanego M P S D. Po prostu ma lepszego dem-, lepszą według mnie celność i ogólnie. Już sobie poczekamy. Idziemy. Tutaj, o, jak widzieliście, no, jednak proszę tutaj zobaczyć, jednak kasę się za to dostaje trzy, trzy stówki. To jest tak, no, całkiem sporo, nie jest źle. I tutaj tak można powiedzieć na blisko taką akcyjkę, to dwa kile. No, według mnie spoko. Dajcie znać w komentarzu. Oczywiście możecie zostawić łapkę w górę i subika. A teraz jeszcze jako ostatnią rzecz wam pokażę cenę tutaj o na Steamie tej broni. Tutaj o na przykład takie M P siedem. Płyta główna, według mnie ładny skinek za trzydzieści groszy. Tutaj jakbyśmy się tak cofnęli, to możemy zobaczyć na przykład wypalonego w słońcu. To jest taki no średni, ale tani skinek, który czasami może po prostu wzrosnąć. Jest taki, jak ma jakieś fajne naklejki. Według mnie tutaj o leśny dydapt. To jest taki skinek, no mega ładny. I tutaj o, ja osobiście sam z tego korzystam. Zwierzyna. No, no taki ładny bardzo, jak się nim gra. Oj, to tyle. Pa!